Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Witam Wronki, Rynek 9, taoria.pl. To właśnie tutaj dzieją się te wspaniałe rzeczy związane z całym asortymentem i wiedzą, umiejętnościami, które interaktywnie wspólnie z klientami naszymi tutaj przemieszczamy wzajemnie tą energetykę informacji. Zioła, yerba mate, prawda, konopie, te wszystkie wspaniałe rzeczy, borowinowe historie, to wszystko tutaj jest do dyspozycji z tym doradztwem, z tym wejściem głębiej jakby w to wszystko, aby wrócić do poziomu homeostazy, tego stanu zdrowia, pełnego stanu zdrowia. Zapraszamy serdecznie, gwarantujemy świetną atmosferę, gwarantujemy dobrą wiedzę, gwarantujemy świetne, dobre, sprawdzone, działające, skuteczne produkty. Tak jak mówiłem, cały zestaw ziół, konopi, że nie wspomnę o różnego typu z różnych plantacji, yerba mate i wielu, wielu innych wspaniałych rzeczy typu boraks, typu orzechy piorące, wiele takich typu, też również ziemia okrzemkowa. Te wszystkie rzeczy są do dyspozycji. Zapraszamy serdecznie. Przypominam, jest to Wronki, miejsce Wronki, Rynek 9. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Zapraszamy serdecznie. Do miłego, do zobaczenia.